Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Czyli napisy, które rozpoczęły wielki światowy fenomen pod koniec lat 70., a obecnie są. Ten fenomen jest obecny, jak to się mówi, czy w tej chwili jest obecny praktycznie wszędzie. Gwiezdne Wojny. Można powiedzieć, że wielu ludzi, którzy nie śledzą popkultury, nie śledzą kina, w którymś momencie swojego życia zetknęli się z Gwiezdnymi Wojnami. Tutaj mamy jeden z takich elementów, jeżeli chodzi o gwiezdnowojenną sagę czy gwiezdnowojenną franczyzę, który spowodował, że ten świat żyje, rozwija się. Mamy główne filmy, seriale, książki, gry i właśnie komiksy. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Powiem teraz tylko kilka słów o piątych tomach z gwiezdnowojennych serii wydawanych przez wydawnictwo Egmont. Wszystkie te komiksy wypożyczyłem w filii na osiedlu Słonecznym Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej. Zacznijmy po prostu od serii Star Wars. Seria Star Wars koncentruje się na bohaterach rebelianckich. Można powiedzieć, czyli mamy naszego Luke'a Skywalkera, mamy naszą księżniczkę Leię i innych rebeliantów. Dla przypomnienia, akcja dzieje się między epizodem numer 4, proszę, epizodem numer 5 Imperium kontratakuje, a epizodem numer 6 Powrót Jedi. Oznacza to, że rebelia dostała podtyłków w bitwie o Hoth, Han Solo został pojmany i teraz rebelianci próbują się przegrupować. No i cóż, pierwsze sceny, pierwsze kadry to już w ogóle bardzo fajna rzecz, bo mamy jakąś planetę imperialną, robią sobie, jest tam jakaś impreza imperialna, typowa parada wojskowa, a nasi rebelianci robią typowy wjazd imperium. Wbijają, rozwalają kilka myśliwców i robią szum. No i właśnie. Patrzymy troszeczkę na to, jak wygląda nasza historia i co najważniejsze, mamy tutaj początek przygotowań do pewnym sensie do powrotu Jedi. Wiecie, co to jest. Znaczy, wiecie, ci, co oglądaliście filmy, a większość oglądała filmy, większość osób, które czyta te komiksy, mamy tutaj budowę drugiej Gwiazdy Śmierci i w pewnym momencie rebelia o jej istnieniu musiała się dowiedzieć. I to są takie fajne elementy, kiedy nasze postacie się dowiadują pewnych rzeczy. I cóż, <clears throat> jest tutaj wezwanie o pomoc pewnych zdrajców, nazwijmy to, i wpada Luke na pomoc, ratować tych ludzi. I jest to fajna, sympatyczna akcja.
Cóż jeszcze tu mamy dalej? Mamy kolejne przygody. Pamiętam, że w pewnym momencie Leia ma mieć urlop, wypoczynek, relaks, który oczywiście nie jest takim czystym relaksem, bo to nie o to do końca chodzi. Często jest właśnie nie tylko, zawsze jest jakaś akcja. Ważna rzecz, te wszystkie komiksy z tego głównego cyklu gwiezdnowojennego, z tej serii Star Wars, pokazują nam rodzącą się przyjaźń, albo w zasadzie już istniejącą przyjaźń między Leią a Hondo. Coś, co wielu widzów epizodu 8, ostatniego Jedi, nie bardzo mogło załapać, o co chodzi właśnie, dlaczego oni się z Hondo, one się z Hondo tak lubią i to jest fajne rozważanie. I jeszcze co mamy? Aha, wyprawę do tajemnicze miejsce. No, typowo gwiezdnowojenne przygody. Z perspektywy, nazwijmy to, bohaterów pozytywnych. Jeżeli mamy bohaterów pozytywnych, mamy też bohaterów negatywnych teoretycznie, złoczyńców. Darth Vader, jeden z najważniejszych, najbardziej ikonicznych złoli w historii popkultury i kina. No i Vader jest ciekawy. W tych seriach, zresztą w większości komiksów, on z jednej strony pokazuje wierność imperatorowi, z drugiej strony ma się cały czas wrażenie, że on troszeczkę gra pod siebie. I tutaj mamy sytuację taką, że ma pewną relację z Sabe, byłą służką Padme. Ona odkrywa, kim jest Vader, a Vader jest bardzo, bardzo, bardzo specyficzną postacią. Z jednej strony mamy tutaj dużo przeplatanych scen, retrospekcji, coś co znamy z filmów. Z jednej strony właśnie takie coś jest. Kolejny mamy aspekt, kiedy on, nazwijmy to, uczestniczy w jakimś lokalnym zdarzeniu. I w tym momencie nasz protagonista, powiedzmy antagonista dla większości, tytułowa postać, o, tak to określmy, uczestniczy, pokazuje swoją skuteczność. Oczywiście pojawia się tutaj jakaś imperialna dowódczyni, która być może jest zdrajcą, być może nie. I to jest właśnie fajnie pisane na zasadzie takiej, że nie jest do końca człowiek pewny, czy po pierwsze zdradziła ta imperialna, czy to jednak nie jest zdrada tej imperialnej, a to Vader gra pod siebie i eliminuje, powiedzmy, swoich przeciwników politycznych w drodze do imperatora, czy coś takiego. Tego do końca nie wiemy.
Tym bardziej, że jest tutaj postać właśnie ta Sabe i też nie jesteśmy jednoznacznie pewni, jak Vader ją traktuje. Bo te przebitki wspomnień z czasów, gdy jeszcze był Anakinem Skywalkerem, są dość istotne. Dobra, lecimy dalej. Byli protagoniści, czyli byli bohaterowie pozytywni, był bohater negatywny. Teraz, jakbyśmy powiedzieli krótko, to są bohaterowie bardzo, bardzo neutralni. Ponieważ to są łowcy nagród, każdy gra pod siebie i próbują znaleźć swoje miejsce we wszechświecie, gdzie mamy Imperium, Rebelię i jeszcze ten szkarłatny świt. Jeżeli dobrze pamiętam. Ogólnie rzecz biorąc, nasi łowcy nagród robią rozróbę, chcą się dostać na okręt wojenny właśnie szkarłatnego świtu. To jest seria, która generalnie nie wciąga mnie aż tak bardzo. Mamy tutaj tego Valance'a, który został przechwycony przez Vadera i naprawiony przez Vadera, czyli taki cyborg. Czytam, ale nie zapamiętuję całej tej historii. Oczywiście wszystkie pod względem graficznym wszystkie są dość do siebie podobne, poprawne, ładne, nie wyróżniające się jakoś specjalnie, aczkolwiek nie jest to jakaś rewelacja, że tak określę. Fajnie się czyta, ale nic, nic wybitnego. No i ostatnia opowieść, czyli doktor Aphra. Doktor Aphra, chaotyczny, neutralny, no to chyba jest najlepsze określenie, kim ona mogłaby być. Na pewno prawo, porządek nie do końca ją obchodzi, ma tą swoje za uszami i generalnie jest tak, że wykonywała pewne zadanie, miała odzyskać jakieś artefakty, troszeczkę Sithów i cóż, no wpakowała się w kabał, jak to Aphra. I pewna, zresztą tutaj widzimy na tych kadrach od razu na samym początku, pewien tajemniczy artefakt, tajemnicza moc z przeszłości przejęła nad nim kontrolę. No i można powiedzieć, że sojusznicy Aphry próbują ją z tego wyciągnąć. Do tego na scenę wkracza kilka dodatkowych postaci, jest totalna rozwałka i niektórzy starają się jej pomóc, niektórzy nie. No, taka typowa nawałka może się uda. Może się uda, może się nie uda. Wkraczają nasze zabójcze droidy, które też mają swoją robotę, gdzie polecenie na bezludną wyspę było dla nich czymś koszmarnym, bo się nudzili. Nie było worków mięsa, które można zabić, jak to określają. Ogólnie rzecz biorąc, przyjemne, niewybitne. Dużo lepiej mi się czyta Vadera, dużo lepiej mi się czyta główną serię. Ale coś, co jest istotne, to te komiksy tak jakby splatają w wielu aspektach wątki, które znamy z książek, na przykład z Wielkiej Republiki, bo to było szczególnie, jeśli dobrze pamiętam, w Łowcach Nagród, bo tam byli tacy przeciwnicy Republicy Nihilowie i oni mieli umiejętność specyficznego podróżowania przez nadprzestrzeń. I to tu jest wciągnięte. Czyli tak, z jednej strony cofamy się i łączymy te wątki z przeszłości, z drugiej sklejamy wątki na przykład z Ostatniego Jedi, sklejamy wątki ze Skywalker Odrodzenie i tak dalej. To wszystko jakoś to próbują to zgrać, żeby czytelnik, widz, fan wiedział, że to jest jeden świat i rzeczy, które wydawały się, że pojawiły się znikąd, jednak jakieś swoje uzasadnienie fabularne, ciągłość narracyjną mają. No cóż, najlepiej czytać samodzielnie, poznawać świat, jak się jest fanem Gwiezdnych Wojen, a jeśli lubisz Gwiezdne Wojny i mieszkasz w Bielsku-Białej lub w okolicach, po prostu udaj się do Książnicy Beskidzkiej, do filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Są tam chyba wszystkie albo prawie wszystkie tytuły ze Star Warsów, które w ostatnim czasie wydał Egmont. Z mojej strony tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.